Czy nie zastanawiałeś się nigdy, jak zostać ninją w Minecrafcie? Nie, nie chodzi mi tu o zmianę skina. Popatrzcie. Jedyne czego... <laughs> Jedyne czego będziemy potrzebowali, to crafting table. Aha. I gwiazda netheru. Splash Potion of Invisibility, Invisibility, nawias sześć, dwukropek zero zero, Leather Cap, Inksets. Czyli czarny barwnik i skórzaną czapkę. Ym, wchodzimy w mojejku. Sekundkę. I robimy tak. Hopsik. Jest d, diet. Sekunda. Ubieramy. Bierzemy, rzucamy naszą miksturką, bierzemy naszą gwiazdę i wyglądamy jak ninja. Bo wiecie, ninja mają takie shurikeny, nie? A tak jakby ma symbolizować shuriken. I uwaga, leci shuriken. Ła! Czuję się taka groźna. No to... No to papa.